Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy na serii Sami jak palec, odcinek szósty. Yy, przepraszam, że mnie tak długo nie było, bo byłem na wakacjach, nie mogłem nagrać i wszystkiego nie mogłem zrobić. Jak zostawicie yy, sześć, sześć lajków, to będzie nowy odcinek na, na, na tym kanale, a dzisiaj już przechodzimy do konkretnych rzeczy. Ja dzisiaj tu mam pojechać yy, zobaczyć, co, co tam się dzieje na tym polu moim. To jest, aha, bo tu W S K stoi. Trzeba będzie wyjechać, dobra. No i jedziemy. Sąsiada Damiana dzisiaj nie ma. Pojechał za granicę do tam, do Holandii, czy tam do Francji. No i idź, idź. Dobra. No i, i idziemy, jedziemy tam popatrzeć. Elegancko. O i planuję gruby, gruby materiał. Jak zostawicie yy, nie wiem ile lajków w sumie. Możemy yy, możecie zostawić dziesięć lajków. Yy, jak w ogóle dacie rady. Nie no, żartuję. Ale yy, jak zostawicie osiem lajków, to będzie gruby, ale to gruby materiał. I z tego właśnie kanału zrobimy taką akcję, że podpalimy sąsiadowi gospodarkę. Ja zaleję to wszystko benzyniokiem. O kurde. O cholera. Trzeba włączyć mowa. Tu sobie, więc zalejemy tą benzyną. Strzelę z łuku, strzały palącej się, no i kurde, jak pójdzie z dymem wszystko, to matko bosko. Weźmiemy tą jeszcze przyczepę. Tutaj jeszcze belki zostały. Kostki. Dobra, musimy ją podpiąć.
A, bo tu są inne kable. Tam są jeszcze y, belki. Podpalimy sąsiadowi tej mędzie ten dom. Tylko nie wiem, czy mnie policja nie zgarnie, ale spróbujemy z- zrobić tak po cichu. Po cichu, wiecie. Ja tam będę miał łuk, to wszystko benzyną, wszystko pozalewam. Widzowie, to rozpalimy. Ten, ten się zesra pewnie. I nie ma mowy, widzowie, żeby on... Ciekawe, jakie będą znowu konsekwencje tego, ale w, w miarę to po cichu spróbuję zrobić. W miarę to po cichu spróbuję zrobić. Dobra, składamy tą przyczepę. Ta, ta przyczepa coś nie działa. I nie da się ka- kabli zamocować. Widzowie, więc ją sobie tutaj odstawimy na bok. Ona chyba pójdzie na złoma. Będziemy zawsze coś kaski, nie? Może nie będzie aż takich dużych konsekwencji. M- może... M- może tam jakąś pieniężną karę zapłacę, no nie? Ale to, to, to aż tyle to... To nie. Włączymy sobie wszystko. Mapkę sobie możemy włączyć tutaj. Elegancko. O kurde. A nie, nie wiem, kiedy Damian wróci. Mówi, że jedzie do Holandii. Widzicie, jego auta nie ma. Polonezem pojechał. O, tutaj Bizon stoi. Czekajcie. O, widzicie, jego, jego Poloneza nie ma. Jakby był Polonez, to by było dobre. Ale dobra, tutaj Władimir stoi. Ja troszkę już tego, tego zboża to troszkę już do wiaderka nasypałem, ale to nie jest dalej dużo, bo to dlatego trochę wymucili, a ja mówiłem Damianowi, zostaw, zostaw to zboże, yy, silos może się uda załatwić, albo sprzedamy to od razu. Nie, bo ja wysypię tutaj. No i wy, wysypał to na środku gospodarki, bo teraz będzie to ubijać.
Hmm. No i tutaj o, stoi taka koparka. Tutaj właśnie mianowicie y, beczkę pożyczałem, ale tam raz. I widzowie, no i to po, pojedziemy y, właśnie popatrzeć na tą, bo on ma tam willę. To jest taki siosiak, że się przechwala, y, furę ma taką dużą, ogromną, więc widzowie, ale go chyba teraz nie ma, z tego co wiem. Jakiś tam chłop. No i po prostu, o kurde, bo, bo zapomniałem, że do tego Poloneza, no, zapomniałem do tego Poloneza, że on ma takie, Boże, Poloneza Fiata dwadzieścia pięć, ten, dobra, i wycofujemy. Dobra, myślę, że w miarę będzie ok. Popatrzymy na to wszystko. Chodź. Ale żem zahamował, bo by pra-, prawie rozwaliło tą, tego Fiata. Myślę, że mnie policja nie złapie, no nie? E, to było, czekaj, to, to było tam. Dobra, widzowie, lecimy. Popatrzymy do, tam do, do tego chłopa. Co się ostatnio przechwalał, widzowie, bo to y, ja nie, nie lubię takich y, osób, którzy się przechwalają swoim hajsem. <sighs> My mamy normalną gospodarkę, wszystko elegancko. Wszystko elegancko jest zrobione, a tu, a tu się osiad te, takie, takie odwala. O, tu jest ta hawira. Na środku się wybudował i tutaj ma drogę dojazdową. O, tu i se wjeżdża. O, pyk. Tu ma jeszcze garaż taki. Może by mu coś zapieprzyli. I to nie no chyba.
Ale to to puste. Ono, tu bym, bym to zapakował. Drzwi nie zamknął. Hmm? Nie będziemy wchodzić, bo może ma tu kamery. O kurde, tu kamera jest. Ja pierniczę. Nad drzwiami. No to spieprzamy. O cholera, jeszcze się zawiesiłem. Rura. Spieprzamy. Jak nas dopadnie, to będzie po nas. Myślę tak, y, to podpalić to, y, te, tego, y, te, tego hawiraka. Myślę podpalić tak, tak pomału. Tak pomału wezmę pierwsze, y, wyjdę do tej kamery, popsuję wszystko elegancko. Wszystko, wszystkie kamery wydrę. Widzowie, żeby nie było dowodów. No w sumie zostawię, bo to on się i tak skapnie i tak, bo będzie mnie widział. Jak tam podskoczę i młotkiem walnę w kamerę, to, to i tak będzie mnie widział. To to chyba ten sposób odpada. Bo ten sposób na pewno na bank od-, odpada. Będzie miał dowody i no, ale myślę tam od-, oblać, y, tą hawirę tam wejść. W sumie on ma chyba tam kamery. Wejdź tak z, z paliwem. Elegancko wszystko obleję. Widzowie, i podpalimy mu gospodarstwo. No to, to nie jest gospo, tylko dom, ha, hawira. Ale tam ta hawira spłonie. To widzowie, chcecie taki specjal. I widzowie, no to zostawcie łapkę w górę i suba też na, na kanale. I bardzo wam dziękuję za, za takie wyświetlenia pod filmami. Naprawdę, wa-, wa-, jest, naprawdę dziękuję za, za waszą oglądalność, bo to wszystko oglądanie, no nie? No i, y, wszędzie, no i dziękuję wam za dziewięć, dziewięć subów. Wbijamy dziesięć, a później jak będziemy mieć dziesięć, hmm, to, to lecimy po jedenaście. No i ten kanał szczególnie będzie się rozwijał z farminga. I, ym, Dziewiętnastki i też y, nie wiem, co planuję, ale y, niedawno właśnie pomyślałem o, o dwudziestej dwójce, ale jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie. I chyba od dziewiętnastki będziemy nagrywać, bo, bo nie wiem, gdzie, co się stanie z, z tą Hawirą, jak mnie to wy, wywiedzą wszystko, no nie. Ciekawe, co się wtedy stanie. Może mi wywiedzą, albo może nie, bo, bo może też nie być zeznań, albo żadnych, niczego nie może być. Niczego wam nie obiecuję, więc chyba będziemy już to kończyć, no to wam opowiedziałem, no nie, co się zmieniło na gospie, no to tutaj no belki stały i, i to, co robiliśmy żniwa. To ostatnio to to, no i sąsiada nie ma, no nie. No i tutaj wiele bym jeszcze tu zrobił, te brony wyremontował, ten kultywator, ten pług bym tu trochę podmalował. A reszta wszystko nowe, no nie. No i tutaj to Monsanto, nie, nie wiem, no to jest taka samoróbka. To są y, koła ze złomu. To, to jest w miarę pomalowane wszystko, ale to węże w ogóle się nie chcą podczepić tu. Chyba będzie na złom. A tutaj praca stoi, beczka z Meprozetem, nie wiem, co, co zrobię, ale ch chyba tam to wezmę tutaj tą y, prasę, odstawię. I no i tutaj myślę to kiedyś kupić. Nie wiem, jak to wyjdzie jeszcze. Tutaj, tutaj ma chłop, o, y, Zetora, no nie? Betoniarkę tu elegancką. Krowa się pasie. Krowy się pasą. Bo tutaj kiedyś y, kupowali Citroena miał chłop, no i sprzedał, no nie? Tacy youtuberzy przyjechali, śmieć może znacie, no i tutaj elegancko zajechali, no nie? A ty, a ty jeszcze nie miałem gospa. No i kto to puka w ścianę? Co tu się dzieje? Nie wiem.
Nie wiem, co się dzieje dzisiaj. Dobra. I tutaj jest po prostu... Kiedyś tutaj grałem na tym gospie. Tu sołtys mieszka. Ja, ja dzisiaj odwiedzę sołtysa. Chyba go nie ma. Gnioki elegancko zostawił. Dobra. Przelecimy się. O, tutaj zostawiłbym. O kurde, wpadłem. Matko Boska. Bym tu połowił rybki. To, to jeszcze kiedyś. Tutaj skup belek i wszystkiego, to więc to dzisiaj by było na tyle. Zostawcie lajka, suba i do zobaczenia. Cześć! I nie zapomnijcie o tym. Nara!